Mój kuzyn też teraz.
Siema. Teraz do moich widzów. Dzień dobry, siema, z tej strony Niko. Znowu nagrywamy z Tymkiem. Em, dziękuję wam za subskrypcje, które mi daliście, bo wczoraj w, o dwudziestej drugiej miałem siedem, a teraz mam trzynaście, czyli sześć subskrypcji więcej kilka godzin, więc dziękuję wam bardzo. No i dzisiaj y, będziemy nagrywać takie coś, Tymek już mówił, ale ja nie zdążyłem nagry- włączyć nagrywania. E, Będziemy grać, że nie możemy otwierać skrzynek i bierzemy tylko rzeczy z ziemi. No, Battle Royale rankingowym.
To co, zaczynamy?
Tak. Let's go. Ogólnie chciałbym, żeby Tymka film się wybił, więc jak poglądacie mój, to wbijcie na Tymka, albo jak poglądacie Tymka, to wbijcie na mój. Bardzo bym chciał, żeby chociażby trzy osoby oglądały film Tymka, bo bardzo bym chciał, żeby się wybił on. Też. No. Czekaj sekundę. No dobra. Przepraszam, widzowie. Tymka, bo ja się wyciszyłem. Beknęło mi się.
Ej, Niko, wiesz, że ja sobie wydrukowałem taką kartkę i- o informacjach o moim komputerze, nie?
No.
I mi tu pisze, że mój komputer ma dwie karty graficzne.
Jak dwie karty graficzne?
No, pisze mi,
A znaczy to jest możliwe, ale...
że pisze mi H D M I, karta graficzna, myślnik dwa szyty.
Ale to to nie znaczy, że masz dwie karty graficzne.
To są, że dwie sztuki karty graficzne.
Szyty tak, ale... Mi się wydaje, że chodzi o to, że tam było H D M, H D M I, nie?
H- H D M, że tak,
H D M I to nie jest karta graficzna, H D M I, H D M I to jest program. Można tak powiedzieć.
ale nie H D M I, em, że to był w takich em, ukośnikach, tak jakby.
No a wiem, no nie wiem. Możemy, widzowie, e, powiedzcie, czy o co w tym chodzi, bo nie wiemy. A przynajmniej ja nie rozumiem tego za bardzo. Bo może to być dwie sztuki, ale nie musi. Może to być coś innego, nie wiem. Powiedzcie nam, widzowie, w komentarzach. Ej, Tymek, słychać mnie głośno czy cicho?
Trochę oddal. A ja tak, a mi słychać, jak oddycham?
Nie, ale ogólnie to słychać cię bardzo głośno. A mnie? Jak słychać?
Dobrze też.
Bo na filmach niektórzy mówią, że bardzo cicho mnie słychać.
I chciałbym to poprawić, więc będę po prostu troszkę głośniej mówił.
Też mi się tak wydaje.
Ej, czy to się kiedyś otworzy?
Co?
Czy się już kiedyś otworzyło? Aha, to jest bunkier, to jest bunkier!
Nie wiem. No, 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 no.
Dobra, teraz dopiero zajarzyłem. Ale ja nie wchodzę do bunkra, dlatego że tam są dużo skrzynek, a nie chcę, żeby mi się kusił. Mam pompę już.
Ej, faktycznie. Skrzynek nie możemy otwierać.
Ty już otworzyłeś?
Nie, zapomniałem w ogóle o tym, że nie możemy. A w ogóle poleciałem na
Leżę, ale typa zabiłem. Proszę. Dobił mnie. O, nie miałem maca. Chciałem się zabudować. Uuu, ja gdzie zginąłem? Zginąłem tutaj. Nie, nie, źle zaznaczyłem.
tutaj. Ej, czemu twoja karta ma tak mało sekund?
Tu. Ile ma sekund?
Sześć, trzy.
Nie, dwieście czterdzieści. Tymek, proszę weź, wiesz, bo tam nikogo już nie ma.
Mi pisało, że zero. Jest, widziałem typa.
Aha. Dawaj, zabijesz ich, chyba. Masz matca? Nie masz.
Nie mam.
Mm, to źle.
O, spamerka, to, to dobrze.
Dobra, to git. Ja przez to, że nie miałem matca.
Ej, karty nie mogłem wziąć, się wystraszyłem już.
Ej, ale teraz jest jedna rzecz.
Typ.
Można. Uciekaj, uciekaj do fury.
Nie, ja nie miałem nic!
Dobra, jeszcze raz, to się wytnie, to się wytnie. Nie no, nie będę wycinał, chociaż w sumie <laughs> nie no, żartuję. Porażek się nie wycina.
Wyciąć można jaja.
O ty. Tymek, mi chociaż można je wyciąć. Tobie nie można, bo ty już ich nie masz.
Chłopie, ty brzmisz, jakby mi, myszka Miki połknęła port U S B.
Ah, mówi ten, co z twarzy wygląda jak dwulatek, nie?
Mhm, na pewno.
No tak!
Mhm.
Jak wysłałem czatowi G P T twoje zdjęcie, to powiedział, że, że wyglądasz jak maksymalnie pięciolatek.
Pięć lat to ty kiblowałeś.
Pięć lat ja kiblowałem, tak?
No.
Na pewno. Pięć lat kiblowałem. Ta, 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 na pewno.
Ta, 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 sahur.
I mówi ten, co się bawi brainrotami.
Typ, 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 co gra ze mną w Steal a Brain.
Brainrociarz.
Steal a Brat.
Tila Brainrot, nie?
Steal a Brat.
Ale ja nie jestem brainrociarzem, ja jestem psiarzem, a ty jesteś brainrociarzem.
Steal a Krat. Ty jesteś psiarzem, no właśnie.
No, a ty jesteś brainrociarzem.
Ruch, ruch! Chorzowskie psy.
Tymek, Tymek jest głupi jak pies, bo przezywa każdy klub.
Ale ma mam powód do przezywania ruchu.
Nie masz powodu do przezywania ruchu ani...
Mam.
Na jaki?
Mam. Że jest czarny, niebie, niebiesko-czarny, barwy praktycznie Ukrainy. Dawaj na jakieś zakupy.
Tymek, ale tak serio teraz. Tymek, nie powinno się przezywać innych klubów. Nie rozumiesz tego. Cały czas ci to mówię, że to jest bardzo brzydko, jak tak robisz.
Brzydko to oni piszą.
Nie Tymek, nie Tymek, nie brzydko to oni, tylko ty cały czas przezywasz ludzi. Tymek, naprawdę, bo to jest... Spoko, jak chcesz mieć hejterów, to spoko. Mów to, co chcesz. Ale wiedz, że ludzie nie będą mieć do ciebie szacunku w przyszłości, jak dalej będziesz wyzywał wszystkie kluby, które ci nie pasują. Które są wrogami Górnika.
Wyzywam tylko dwa kluby jakieś? Nie no, trzy.
No i przez to będziesz mieć, i przez to będziesz mieć w przyszłości, jak będziesz mieć więcej widzów, to chłopie będziesz mieć tyle hejterów przez to, że każdego przezywasz, każdy klub.
Kurde, otworzyłem skrzynkę, ale wyrzuciłem.
Ty będziesz miał więcej hejterów niż widzów.
Wyrzuci... <laughs> Niko, ja, wy... ja otworzyłem niechcący skrzynkę. Ej, nie możemy skrzynek otwierać, nie?
Ej, ja nie otworzę... Dobra, ja wyrzucam wszystko, bo ja nie wiem, czy ja otworzyłem. Jakby coś ammo boxy można, nie?
No tak, bo nie możemy otwierać skrzynek, nie? A możemy je niszczyć?
Nie. Tylko rzeczy z ziemi.
No, bo ja tam ten... Nie wiem, czy tą Big Potkę dropłem z tego, czy tylko to, nie wiem.
To wyrzuć wszystko, ja tak zrobiłem, że wszystko wyrzuciłem.
Wyrzuciłem, wy, wyrzuciłem to, to, co nie zebrałem z ziemi.
Ej, ja nie mogę otwierać skrzynek! Zapomniałem, ja wyrzucam...
Wyrzuć amunicję.
Dobra, ale mnie. Amunicji... A czemu amunicję nie?
No bo z, z skrzynki.
No ale ja nie wiem ile, dobra. Te, ja wszystko wyrzuciłem. No, niech będzie tyle. Pewnie więcej, yy, pewnie mniej dostałem, ale okej, niech będzie tyle. I maców też muszę trzydzieści wyrzucić, powiedzmy.
No regularnie się dostaje trzydzieści maców.
No. Wyrzucam. Cały czas zapominam.
O czym?
No o tym, że nie można otwierać skrzynek.
Debil. Kurde, tak kusi czasami.
Kim jesteś debilem? No. Ja otworzyłem, ale nic nie zbieram. Tylko byłem ciekawy. Słuchaj. Ty to i to wydropiłeś ze skrzynki.
No ale to wyrzuciłem, niechcący to otworzyłem, ale od razu uciekłem.
Ale dla mnie to jest z ziemi chyba, nie?
Nie. To jest skrzynki.
No a jak typ będzie miał y, legendarną broń, ale y, on ją wziął z skrzynki, to możemy, nie?
No ale, no.
No dobra, niech będzie. Ale to jest big brain.
Let's go. I w ogóle bardzo bym chciał powiedzieć, żeby, żebyście przestali mnie wyzywać od ci.
Od oci.
To... No...
Do, dokończ, dokończ.
To nie... Nie, ale bardzo bym chciał, żebyście przestali, bo to nie my wybieramy nazwisko. Po pierwsze, znaczy można sobie wybrać, ale nie mogę sobie wybierać ja tak nazwiska, bo jestem, jestem, jestem zbyt młody jeszcze na to.
A po pierwsze to jest em, fake nazwisko, bo nie można podawać w internecie.
No właśnie, jak ktoś to wierzy naprawdę i ktoś podaje swoje nazwisko, to nie jest zawodnik. Czy to nie jest fake nazwisko, to jest nazwisko mojego wroga, ale nie moje. To jest, no nie wiem, czy to można nazwać fejkiem. Fake, no nie, nie moje, ale nie jest fejkiem. To nazwisko istnieje, ale nie jest moje.
Ej, Niko, bo nie powiedziałeś, ej, bo nie powiedziałeś pod koniec filmu o tym N, N, W, P, T.
Wiem, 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 wiem. Dlatego um, chciałbym powiedzieć, w tamtym filmie, który nagrałem jakieś trzydzieści minut temu, um, miałem powiedzieć moje Q and A. Jak z moim kolegą już nie jesteśmy jakby przyjaciółmi, a kiedyś byliśmy najlepszymi przyjaciółmi, że wszystko robiliśmy razem. Wszystko, dosłownie wszystko.
W trójkę.
No i tak, stało się to tak, stało się to tak, że po prostu on, normalnie byliśmy przyjaciółmi i nagle zaczął grać w piłkę.
Twojego kolegi.
Do mojej drużyny doszedł. To pewnie jest ze skrzynki. Um, no i doszedł z mojej drużyny i ja się bardzo z tego cieszyłem. I przez jakiś tam okres półtorej roku grał, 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 było wszystko git. I nagle na pewnym treningu po prostu tak mu odwaliło od tego, że na meczu w sumie, nie treningu, strzelił bramkę, że na każdym treningu i meczu wtedy zaczął być już chamski, ego mu wzrosło na poziom setny, przez to, że zaczął grać po prostu w piłkę, zaczął być bardzo chamski i tak się na niego wkurzyłem, że mu po prostu powiedziałem pewnego razu, że już nie chcę się z nim przyjaźnić, jak on ma takie rzeczy robić. Teraz już się tak super mocno nie kłócimy, ale jak on coś powie, raz się praktycznie pobiliśmy, można tak powiedzieć. Jego kolega, bo te, mogę wam też powiedzieć Q and A, jak się praktycznie, no można powiedzieć, że leciutko tak pobiliśmy. On sobie znalazł, y, taki nowy doszedł, Oskar Paszek się nazywa i oni się bardzo polubili, tak strasznie, strasznie.
Staszek.
Oskar Paszek, już nie mówiłem. E, ten, no i się bardzo polubili. No i ten, e, pewnego razu się z nimi pokłóciliśmy i taki Samuel nas zdradził też. Ym, no i się pokłóciliśmy. Ten Oskar Paszek, kurde, ten typ mi cały czas ucieka. Ten Oskar Paszek, on cały czas zaczął być taki chamski dla nas, aż w końcu uderzył mojego najlepszego przyjaciela Janka Sztefkę, uderzył go w pierś. Tak się na niego skwalifikowałem, Że Janek mu przywalił plaskacza w, że, plaskacza w twarz. Ja mu, y, znaczy, no, plaskacza. Ja mu przywaliłem w żebra, tak nie jakoś mocno, tak tylko leciutko. Przywaliłem mu lekko w żebra i go, pop, i go popchnąłem, no tak, no można powiedzieć, że ustrzeżająco.
O, ostrzeżająco.
I on się na nas wkurzył, walnął tego mojego najlepszego znowu przyjaciela. I wtedy tak się wkurzyliśmy, że go tak popchnąłem, że chłop prawie na ulicę wycie- wyleciał i pani wychowawczyni musiała go przytrzymać.
Ej, to się zaliczy.
No i potem już się, jak mu, jak mu Janek wywalił tego z plaskacza, to, a ja mu w żebra, to on przyszedł i powiedział ała! I odszedł od razu do Wolnica, tego mojego kolegę, mojego wroga już, tego, co się z nim rozstałem przyjacielsko, Janek Wolnic. Zaczął się na mnie tak się wkurzył, że zaczął jakby z siebie robić taki mur, żeby nie mógł się do tego Oskara Paszka przywiązać i mu nic nie, nie, nie mógł mówić. Ja go wypchnąłem. E, On się, ja go wypchnąłem. On się jakby już wtedy go pchnąłem i sobie poszłem dalej. I jakby...
Dobra, możesz później sobie to powiedzieć, bo mamy film, a nie jakieś Q and A. Ja też chcę mówić, a nie chcę ci przerywać.
No, no i tak to było po prostu, że wkurzający był bardzo.
Widzowie, możecie mnie się pytać o różne rzeczy, bo ja też czasami mam takie sprawy w szkole, em, że
No, z Borysem najbardziej, takim jego kiedyś kolegą, teraz wrogiem.
taki Borys, taki grubas, taki jak taki tłusty kotlecik. Jakbyście spotkali na ulicy, to po prostu możecie liścia walnąć, powiedzieć, ale ty gruby jesteś i pójść.
Hm. X D. Ja mam jeszcze, ja zrobię na pewno kiedyś jeszcze Q and A, bo mam jeszcze taką jedną sprawę, taką super fajną, że mój kolega bardzo się za mną postawił i to jest jakby taka dowód przyjacielski, że faktycznie my jesteśmy no, mocnymi przyjaciółmi, jednymi z mo- najmocniejszych ze szkoły.
Że Niko, wiesz, że em, jak ktoś otworzy skrzynkę, nie?
No.
To możesz od niego to zabrać. Że my od siebie, jak ty otworzysz skrzynkę niechcący, to nie możemy zabrać, ale, ale od typa możemy, okej?
Nie, nie możesz, nie możesz. Od typa możemy, tak.
Ok, od teraz.
Dobra, i ogólnie dostałem takie komentarze i proszę, żebyście takie mówili też, że mm, dawaj i o jeden na jeden, przestań jakby nagrywać, bo i tak to nie będzie miało sensu i tak dalej. Proszę, żebyście tak nie mówili. Jak naprawdę macie do tego jakoś, no nie pisali, jak naprawdę macie do tego jakiś problem, że ja i Tymek nagrywam na YouTubie, to po prostu nas nie oglądajcie i pójdźcie sobie w swoje sprawy yy, i zacznijcie po prostu sami nagrywać i zobaczycie, że to nie jest takie super proste, żeby się tak wybić i tak dalej.
Mówili?
I po prostu jak chcecie kogoś przezywać, to się nie wyżywajcie na, na, na początkujących y, YouTube'a, tylko po prostu jakby, nie wiem, wyżyjcie się, no kurde, nie mam matca, nie?
A z głową.
Ym, to wyżyjcie się po prostu na jakiś, nie wiem, walnijcie sobie, nie wiem, kupcie sobie, kurde, jakieś, jakąś super małpę, czy jakiś worek, kurde, na, yy, na czy jakieś super antys, czy jakieś antystresowe rzeczy.
Worek treningowy.
Bo naprawdę to nic wam jakby, nikomu jakby nie jest przez to gorzej w życiu, nikomu to nie przeszkadza, a wy tylko próbujecie się wyżyć, a tak troszkę w sumie bez sensu się wyżywacie. Bo ja jakby nie przestanę tak czy siak nagrywać na YouTubie, mam was gdzieś, mam hejterów gdzieś, mam was gdzieś ci, którzy przezywają, to mam ich totalnie gdzieś.
Też.
Więc jeżeli po prostu macie jakieś problemy z problemy rodzinne i tak dalej, to przestańcie się wyżywać na innych ludziach, tylko po prostu, nie wiem, coś ze sobą zróbcie albo do jakiegoś psychiatryka se pójdźcie. Czy coś. Albo, se, albo sobie melisę zapaszcie, bo wy naprawdę jesteście żałośni, jak tak robicie.
Jak nie macie co... Ale jak nie macie co robić, to się pobawcie małym. Jak go w ogóle macie.
Tymek.
<laughs>
To było takie troszkę nie na miejscu, wiesz? Ja chyba sobie to wytnę z tego filmu. Bo nie chcę, żeby YouTube mnie banował.
Ale małym braciszkiem się możecie pobawić.
No właśnie, no, no, tak. Wcale nie chodziło o nic innego, nie?
O to mi chodziło, o to mi chodziło. No o to mi chodziło, no co?
No wiem, wiem, spokojnie. Wcale nie chodziło ci o nic innego, wcale, wcale, wcale. A wiesz, że w tego typa, ten typ wygląda mi takiego wkurz-, typowego wkurzającego, który nie umie też się, no.
Grubasa.
O, nie ma matca. Ciebie sobie wezmę, ziomek. Ale wyrwał gonga. No i ktoś jeszcze do mnie pruje. Chłopie, wyjadę ci z gonga.
Zielony sentinel na, na tym na ziemi.
Jaki?
Zielony.
A, ja też mam zielonego Sentinela.
Sentinel.
Za chwilę z tego niech sobie lód wezmę, chłopie.
Em, ja mam zero fragów, Nikuś ma siedem.
O chłopie! O chłopie, o chłopie, o chłopie. dziewięćdziesiąt osiem, a to bije dziewięćdziesiąt.
Kupę.
Dobra, biorę to.
Ej, ej, teraz spadając na dach, nie? Z G-klasą, to em, dachowanie jak masz, to teraz dostajesz minus jeden H P.
No. <clears throat> Serio?
No.
Ej, to jest trochę bez sensu, nie? Albo, no. Ale ej, ej, podjedziesz mi pod moją furę?
Ty se podjedź.
Spoko.
Ja jadę swoją furą.
Spoko. Ej, ja sobie zaklepuję tego boksa. Ammo boksa. Tymek, ja go zaklepałem. Wszystko biorę, pyk. Dobra, to mi się już uleczyło. Chłopie, mam w ogóle pierwszą legendarną broń. Kolejna ammo box! W ogóle ja, Tymek, mam już pierwszą legendarną broń, nie? Sigma.
Ej, weź mi przemień na McLarena.
Na pewno chcesz? Bo ostatnio nie chciałeś.
Ta.
Bo jest... Ej! E! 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 Gnoju ukradł.
<laughs>
To nie jest McLaren.
A, korweta, sorry.
No.
Ej, Niko, umiesz tak?
Jak? Czekaj, bo ja cię nie widzę, bo mi odjechałeś.
Tutaj.
E, nie wiem, zobaczymy.
Na spacji jak coś, na spacji. Fajne, nie?
Ej, zarobiste, nie? Ej, ja tak zrobię sobie ra- pyk! Zarobiste, ej. Ja tak typowi zrobię, nie? Że dupką mu wjadę. Patrz, zrobię tak? Tak mu dupką wjadę.
Zakurzymy go.
Zakurzymy go, chłopa. Będzie musiał się wykąpać. W końcu go zmusimy do wykąpania się.
On się w ogóle kąpie? Jego w ogóle stać nad wodę?
No właśnie, Tymek, nie przezywamy od biednych, tak już się nie przezywa.
Oj tam, oj tam, nie przesadzaj.
Nie no, ale akurat serio to o pieniądze to, to nie jest wina tego kogoś, kto będzie oglądał. Jeżeli oczywiście on ma rodziców, którzy... No.
Jeżeli w ogóle ma rodziców.
Tymek! Przestań cały czas tak przezywać wszystkich.
Ale powiedziałem, jeżeli w ogóle mają rodziców.
Ale to było bardziej, to było bardziej chamskie, czy takie bardziej współczujące? To było bardziej chamskie, czy współczujące?
Współczujące. Czekajcie, M, widzowie.
Ja miałem tam... Dawaj, wlecia... wlatujemy w medalionów, czy nie? Tymek, wlatujemy w medalionów? A, on jest ze dwóch. No idę chronić. Bo... Ej, Tymek, bo medaliony się do nas zbliżają.
Dobrze, jestem widzowie i Nikoś.
Ej, dawaj tą flagę, dawaj tą flagę, dawaj tą flagę.
To jest skrzynka tak jakby, czy nie?
Wiesz co? To jest flaga, to nie jest skrzynka.
Jak coś, to zaklepuję legendarną em, pompę, jak będzie.
Spoko. To ja mityczną.
Wątpię, żeby tego...
Ej, medy do nas idą.
Chill, chill, chill. Jak coś, to wiesz, rura.
W nich chyba.
Nie? Kur... Rura!
Nawalają w nas.
Rura!
Rurson.
Poczekaj. Mama urodziła kogo? Żołnierzy, a nie jakieś, kurde, bardzo, war, war, no, a nie jakieś farwocli, które, którzy boją się ludzi, nie?
I pidówki.
Wjeżdżamy w nich. Ja już im współczuję, dawaj im jeszcze przedryftujemy pod łebem, ty.
Oni są na fladze.
Tak?
Tak.
Idę. Siema, śmiecie. Wiesz, że nie masz mózgu, bro? Broski! Aha.
No to moi widzowie, ja już się z wami żegnam.
No to nas zbroskował, nie?
Życzę miłego dnia. Jeżeli coś jecie teraz, to smacznego.
Ja też życzę smacznego wszystkim.
Ja już kończę, więc pa. Do zobaczenia, miłego dnia.
Pa. Yy, do moich widzów teraz też, ja już też kończę. Też jak ktoś je, to też wszystkim życzę smacznego. No i siema. Widzimy się w następnym filmie.